Cześć, tu Zabudowany, a dzisiaj wakacje. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku zrecenzujemy sobie ten ultra wakacyjny zestaw 60 149. Są teraz wakacje, a jak wakacje to wiadomo, albo góry, albo Mazury, albo Morze Bałtyckie, czy też jakieś inne zagraniczne kraje. Ja dzisiaj jestem na Mazurach, za mną jezioro, piękne wakacje. No i dzisiaj specjalnie wybrałem taki wietrzny dzień. Mam nadzieję swoją drogą, że wiatr nie przeszkodzi mi w dzisiejszych nagrywkach, żeby to wszystko się fajnie słyszało. No i mam przygotowany tutaj właśnie samochód terenowy razem z katamaranem. No i przetestujemy go, czy on w ogóle będzie mógł dzisiaj pływać na tym jeziorze. Specjalnie właśnie wybrałem ten wietrzny dzień, ponieważ wiadomo, żagiel może gdzieś go daleko ponieść. Mam nadzieję, że się nie wywróci. Wszystko zobaczycie w dalszej części recenzji. Jak widzicie, na jeziorze mamy ogromne fale. Wyobrażam to sobie, jak woda może ponieść nasz katamaran. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki. No i od razu na samym starcie powiem, że nie podoba mi się to łączenie z tymi kamizelkami. Jakoś tutaj jest taka przerwa, średnio to wygląda. Chodzi mi tutaj, że przy łączeniu właśnie tej kamizelki nowszej razem z twarzą jest to dosyć średnie. Bardzo fajna minifigurka. Oprócz tej luki mamy tutaj jeszcze taki torsik. Też on jest nawet fajny. Jakaś tutaj symbol jakiejś tutaj fali odnoszący się właśnie do jakiegoś morza. Druga figurka to natomiast kierowca, również posiada on kamizelkę. Torsik jest taki jakby motocyklista, no zwykła bluza, bardzo, bardzo fajnie się to prezentuje. Wszystko z figurek, teraz możemy przejść do samej konstrukcji. Samochód terenowy, wiadomo, wjedzie wszędzie. Bardzo fajne połączenie właśnie tego koloru zielonego oraz białego. Zawiezie prawie wszędzie nasz katamaran, bo wiadomo, taki napęd 4x4 koła może daleko pojechać. Jak widzicie, łatwo możemy tutaj odczepić nasz katamaran od zwykłego samochodu terenowego. On ma tutaj z tyłu hak, a więc na pewno jakąś łódkę Czy jakąś inną przyczepę łatwo możemy tutaj zamontować. Przechodzimy do głównej części tego zestawu, czyli przyczepki wraz z katamaranem. No i od razu powiem, że tutaj jest to zamontowane na dwóch studach, dlatego bardzo fajnie i łatwo można to odczepić. Sama przyczepka, zwykła konstrukcja, raczej nic specjalnego. Teraz zostawię Wam na chwilę, żebyście mogli się przyjrzeć, jak to wszystko wygląda. A teraz najważniejsza część, czyli nasz katamaran. Nasz samochód właśnie go przywiózł nad jezioro i teraz będziemy go wodować. Sama konstrukcja bardzo fajnie zbudowany. Mamy tutaj klocki zaokrąglone, też fajnie, bardzo ładnie jest to wykorzystane. A teraz przenosimy się nad jezioro. Teraz wodujemy nasz niezawodny katamaran i zobaczymy, czy Lego postarało się, żeby on pływał. Woda jest bardzo ciepła, no i już sprawdzamy, czy właśnie Lego zadbało o to. Uwaga, wodujemy katamaran w tym momencie. I co? Jakby trochę żagiel przechyla nam ten katamaran, ale spróbujemy jeszcze raz, spokojnie. Damy jeszcze mu jedną szansę. No i jak widzimy, chwilę utrzymuje się na wodzie. Sprawdzimy jeszcze po raz trzeci, do trzech razy sztuka. Trochę fale znoszą. Teraz ustawię go natomiast z wiatrem i zobaczymy, czy tym razem utrzyma się na wodzie. No jak widzicie, Lego niestety nie zadbało o to, chociaż szkoda, może te fale trochę go przewracają na bok. No szkoda trochę, bo fajnie, gdyby to było takie urozmaicenie właśnie do tego zestawu. Jeszcze raz powtórzę, to szkoda, ale i tak zestaw jest świetny. Pomimo jednej wady, że jednak katamaran nie umie pływać, to naprawdę zestaw jest świetny, bardzo ładnie wygląda i na pewno spisze się na półce fana żeglarstwa. A ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że dzisiejsza wakacyjna recenzja Wam się spodobała. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!